Mimoza Metallic to propozycja od firmy Opus Natura. Jest to dziewięćdziesiąt siedem procent akrylu i trzy procent to jest ta nitka połyskująca, metaliczna. I w takim stugramowym motku jest około trzystu trzydziestu metrów. Producent zaleca szydełko druty cztery pięć milimetra. Bardzo przyjemna w dotyku, delikatnie oczywiście czuć ten lurex pod rączką, więc jeśli ktoś jest bardzo, bardzo delikatny i ma bardzo wrażliwą skórę, to może niekoniecznie jest dla niego, ale dla innych czemu nie? Lubicie połyskujące bluzeczki, chusty? Może czarna ze srebrem? Na pewno będziecie widoczni, a prace wykonane z tej włóczki będą niepowtarzalne.